Halo, halo, dzień dobry, witamy w podcaście Żarty na bok. Uuu! Nie no, żartuję tak naprawdę, żarty na bok. Uuu! <laughs> Żarty na boku, witamy was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. W tym dzisiejszym tematem tego podcastu jest, co ty wiesz o modzie?
Tak.
I zadam ci to pytanie, Janek, co ty wiesz o modzie?
Nie, ja nie wiem nic. No nic nie wiem, no proszę cię. No
Ja też nie wiem nic. To był odcinek podcastu.
To był odcinek <laughs> Żarty na bok.
Słuchajcie, temat moda. Temat dla niektórych ludzi ważny, dla innych w ogóle nie. Temat, który jest wielomilionowym biznesem albo nie.
Tak.
Temat, który niektórych łączy i niektórych dzieli. I temat, który sprawia, że niektórym jest przykro, a niektórym jest miło.
Tak, a niektórzy nie. <laughs>
Dolce i Gabbana, Gucci, Adidas, Puma, Nike.
A.
Co łączy te wszystkie marki?
Ciuchy robią.
Moda, ciuchy.
Moda.
Moda, tak.
Tak. No bo...
Moda, co wiemy o modzie? Wiemy, że moda wraca.
<laughs> Tak.
Wiemy, że moda może przemija.
Przemija. Mhm.
Wiemy, że moda może być na czasie, albo moda może być po czasie.
Tak. Tak.
Wiemy, że my nie wiemy nic o modzie. Więc moje pytanie brzmi, po jaką cholerę bierzemy taki temat na podcast? <laughs> Słuchajcie, ja myślę, że z modą jest generalnie tak, każdy może robić co chce. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się ciepło.
Dokładnie. <laughs>
Wydaje mi się, że coś pociągającego było w wyborze tego tematu, głównie dlatego, że my jesteśmy takimi, kurde, nie chcę mówić wsiurami, bo się wsiury obrażą, ale chodzi mi o to, że my jesteśmy...
Ale już mówisz, czyli istnieją wsiury, nie? Bo się wsiury obrażą.
<laughs>
Aha.
Ale ja myślę, że
Nie no słuchaj, no ja nie ukrywam, no wiesz, no ja jestem bluza, z kapturem bądź bez, ale generalnie bluza, spodnie bądź dresy, to jest moja codzienność.
tak. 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 Ja też mam takie randomowe ubranie ludzkie.
Tyle.
W sensie spodenki, spodnie, majtki, skarpetki.
Tak.
Co prawda od kiedy odkryłem, że nikt mnie już nie rozlicza z tego, czy mam dwie takie same skarpetki, moje życie jest...
Mhm.
Czuję się takim, wiesz, takim mocnym rebelem.
Takim rebelem, no.
Takim, że mam, wiesz, dwie różne skarpetki i czasami tak, wiesz, siedzę gdzieś z kimś, gadam, patrzę na niego i mam takie...
Kurde, ale było, pamiętasz, było kiedyś takie grono ludzi, o których się mówiło, Pamiętasz, jak oni się nazywali?
Hipsterzy?
O, tak, właśnie, dobrze.
Hipsterzy, oni przeminęli.
Zapomniałem już. Tak? Chyba tak.
Już ich nie ma.
Ja nie wiem, może są.
A może jest teraz... Wiem też, że alternatywki coś takiego kojarzę.
O kurde, to w ogóle nie słyszałem.
Że to w ogóle, że też są, że też jest taka moda. I teraz w ogóle jak widzę, jak się młodzież ubiera, to mam coś takiego, porąbało ich.
<laughs> A jak się...
Ale potem sobie przypominam, jak ja się ubierałem, jak byłem młody. Wiesz, że był moment, że ja nosiłem dzwony?
No, o!
No.
Kurde.
Ja nie wiem, jak to się wydarzyło, że miałem takie, było coś takiego.
No wiesz, wydaje mi się, że my, generalnie nasze pokolenie ubierało się w to, co było po prostu dostępne.
No, tak, no my, wiesz, my wyglądaliśmy faktycznie jak to, co było dostępne, no dobrze mówisz, ale jak dzisiaj widzę, jak się młodzież ubiera, to mam coś takiego, wy moglibyście się ubierać lepiej.
Trochę, nie?
<laughs>
<laughs>
Nie no, oczywiście żartuję, nic mi do tego, kto jak się ubiera, bo ja tej mody po prostu nie rozumiem.
Ja też.
Aczkolwiek i wiem, że jest coś takiego, że facet na przykład może wyglądać dobrze i do tego niewiele potrzeba.
No tak.
Żeby facet wyglądał dobrze, dobrze ubrany i zadbany, nie?
Tak.
Z jednej strony ja mam takie mocne przekonanie, że jakby przychodzę na spotkanie z jakąś swoją wartością i nie potrzebuję udowadniać tutaj teraz, że jestem, wiesz, ultra super ubrany, dlatego chodzę, wiesz, na te spotkania w szlafrokach, w jakichś dziurawych spodniach.
Mhm. Oczywiście.
Mam coś takiego, że po prostu, wiecie co, jakby możecie na mnie patrzeć i mówić, że mam dziurawe spodnie i śmierdzę, ale ja mam dla was super projekt do sprzedaży.
<laughs> Dokładnie.
I świetnie zaopiekuję się waszymi pieniędzmi.
<laughs>
No i niestety chciałbym, żeby tak było, że i pewnie w wielu przypadkach jest, że
Myślisz, że nie ma znaczenia ten wygląd?
to wszystko zależy od branży. To wszystko zależy od branży, bo to jest tak jak ja nie rozumiem idei drogich zegarków.
No tak.
Nie rozumiem idei drogich zegarków takich, powiesz, po 200 tysięcy, po 150 tysięcy, po 100 tysięcy złotych, że masz zegarek taki i...
Mhm. No tak.
Albo że w ogóle masz zegarek, nawet może nie w tych pieniądzach, nie? Tylko na przykład za 7 tysięcy złotych, nie?
Mhm. No to dalej jest dla mnie.
Tak samo jak wiesz, masz torebki na przykład za takie pieniądze.
Mhm.
I ja tego nie rozumiem, ale z drugiej strony potrafię też sobie wyobrazić, że jak masz w pewnym momencie tyle pieniędzy i zaczynasz się interesować troszkę innymi rzeczami, to możesz chcieć taki zegarek. Albo na przykład, wiesz, może to jest jeszcze inne pole widzenia do myślenia o tych zegarkach, może dla tych ludzi też to jest inwestycja, bo możesz te pieniądze masz w zegarku, on nie traci na wartości albo zyskuje na przykład, bo jest takich zegarków 100,
No jak ci się stłucze, zepsuje ci się.
no to masz, no to nie nosisz tych zegarków, wtedy trzymasz je w tym.
No to w ogóle no to trzymasz go w szufladzie, no.
Albo zakładasz go tylko w odpowiedni moment.
No toż nie lepiej mieć lokatę w banku? Ja nie wiem.
W nie, bo to kradną.
No to nie lepiej kupić mieszkanie, bo podejrzewam, że człowiek, który może kupić sobie zegarek za 7 tysięcy albo za 150 tysięcy, Może kupić też kilka mieszkań, więc...
No a jak już ma tych mieszkań na tyle, że już nie ogarnia.
No to niech kupi następne. Ja nie wiem, po prostu się zastanawiam, nie widzę tego, nie widzę sensu.
Ale słuchaj, nie nam, tak, ja też tego nie rozumiem, ale to nie znaczy, że to nie ma sensu.
Naprawdę, tego akurat nie rozumiem.
Bo ja już się nieraz przekonałem o tym, że naprawdę...
No pamiętasz, jak ten koleś ci po prostu powiedział, jak chlapnąłeś go wodą i powiedział, proszę pana, czy pan kiedyś widział spodnie za 5000?
O Boże, tak, zapomniałem o tym.
No wiesz, co to za człowiek był?
Tak było. Jezus Maria, słuchajcie, miałem taką sytuację na stacji benzynowej. Nie stacji benzynowej, tylko chyba na myjni.
Na myjnie, tak.
Myłem na myjni, słuchajcie, myłem na myjni pick-upa po zdjęciach do Tropiciela Prawdy.
Tak. Pick-upa, po tropicielach prawdy.
I chyba myłem dywaniki.
Tak. A i wyglądaliśmy już normalnie. Nie, wiesz, to nie było, że zjechaliśmy z planu i wyglądaliśmy jak ten, tylko wyglądaliśmy normalnie, no.
Tak. Nie wyglądaliśmy ten, tylko normalnie. I myję sobie te dywaniki, myję, myję, płuczę je i chyba je tak płukałem takim karczerem, żeby wiecie, że ten...
Tak.
I chlapnąłem, gdzieś koleś stał obok i trochę go chlapnąłem po spodniach.
Mm.
Ale nie tak, że mu je, wiecie, zrobiłem całe mokre, tylko jakoś tam się woda odbiła i on się tak właśnie strasznie wkurzył, podszedł do mnie i zapytał się mnie kiedyś właśnie jak takiego z przeproszeniem dla wszystkich wsiurów wsiura, czy ja w ogóle kiedyś widziałem albo czy miałem na sobie spodnie za 5000.
Nie. Tak. Miałem na sobie.
I ja tak na niego spojrzałem i nie wiedziałem, czy on mówi, czy ma rację, czy się śmieje, czy wiecie. I powiedziałem, że nie, nie widziałem nigdy takich spodni. I on mi coś tam jeszcze ten i poszedł. Ja powiedziałem mu oczywiście, że bardzo go przepraszam, bo jestem nauczony przepraszać za wszystko, nawet za to, że żyję. I po prostu przeprosiłem go, on sobie poszedł i dopiero potem dotarło do mnie, jakie to było durne.
Tak.
Ale no właśnie, no jak ja bym miał mieć spodnie za 5000 złotych i bym musiał po prostu zwracać uwagę na to, że to są spodnie za 5000 złotych i bym się denerwował, że mam spodnie za 5000 złotych, to bym se kurwa kupił spodnie za 300.
Tak. No ale to, no wiesz, to są dla mnie tak...
<laughs> Ja to, tylko wiesz, to zakładam już abstrakcję, nie? Wiesz, no bo moda w wielu przypadkach służy też do podniesienia własnej wartości.
No tak.
To znaczy ubierasz się w spodnie z danym napisem albo w cokolwiek i dzięki temu czujesz się lepiej. To jest tak jak samochód drogi sprawia, że...
Mhm.
Znaczy u niektórych sprawia, u niektórych nie. To jest znowu kwestia osobista.
Tak.
Ale droższy samochód może podnosić twoją wartość, jeżeli masz takie, a nie inne mentalne usposobienie. I tak samo jest z modą. To jest dziecko tego ogromnego przemysłu, jakim jest moda. I kropka.
No tak, oczywiście. No, ale wiesz, no ja nie wiem, no po prostu...
Ja bym bardzo chciał być elegancki. Ja kiedyś miałem takie marzenie, żebym właśnie chodził i pracował w garniturach, żebym chodził i pracował w koszulach, żebym chodził i właśnie, wiesz, był takim tak po prostu eleganckim mężczyzną.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zawsze tak chciałem. A teraz chodzę w dresie. Oczywiście jest mi z tym bardzo dobrze, bo chodzę sobie na spacery z psami w dresie. Ciężko byłoby mi chodzić w garniturze z tymi dwoma cymbałami, ale mi się wydaje, że u mnie tak na pewno było. Że na przykład jak jestem z Eweliną i Ewelina mi wybierze jakieś ciuchy, no to ja wiem, że to jest okej.
Mhm. Tak.
Że to dzięki temu będę dobrze wyglądał i kropka, nie? Teraz mam w ogóle tak, że jak pójdę i sam sobie coś już wybiorę, to jestem w stanie wybrać jakieś w miarę spoko rzeczy, ale tylko dlatego, że zastanawiam się, co by Ewelina kupiła.
Mhm. Co by Ewelina? <laughs> Okej.
<laughs> I dzięki temu jestem w stanie mniej więcej trafić.
Mhm.
Ale ten taki właśnie zmysł ubrania się... Przecież jak ja sobie, Janek, przypomnę, jak ja chodziłem na studiach, przecież Matko Boska, wspaniałe bluzy.
Ale ja pamiętam, ja mam zdjęcia z starym telefonem. Wspaniałe bluzy, wspaniałe. <laughs>
Pamiętasz ten jeden rok, że ja chodziłem w butach od garnituru, bo nie miałem innych?
Tak.
I chodziłem w butach, które mi się już rozpadały. I pamiętam, że w pewnym momencie przyjechała moja mama, zobaczyła mnie i potem mi powiedziała, <laughs> jak wróciła, że jej się tak strasznie smutno i przykro zrobiło i chyba wstyd też, że jej syn tak chodzi.
Boże święty.
<laughs> I mi przesłała pieniądze na buty. A ja wtedy, nie wiecie, no ja tam na studiach naprawdę cienko wszedłem, nie? I chodziłem faktycznie w ogóle nie przywiązując najmniejszej uwagi do tego.
No oczywiście.
Oczywiście było mi przykro, że wyglądam jak ściera, ale no to miałem coś takiego, no tak, no, taki śnieg dał nam Bóg, no i tak to wygląda, no.
Tak, ale pamiętam, ty zwróciłeś na to uwagę wtedy już, w tamtej sytuacji zwróciłeś uwagę, <laughs> kiedy, nie po latach, tylko wtedy zwróciłeś uwagę, kiedy rzeczywiście chyba po raz pierwszy, kiedy tak lało i szliśmy z akademika do szkoły.
Tak.
I ty mówiłeś, że już masz w butach karpie, czy tam już masz potok i już tam te ryby po prostu pływają w tych butach.
No.
I potem i tak samo całą zimę, nie?
O Boże.
No wiesz, to ja jestem niestety do dzisiaj tak naprawdę chyba dzieckiem tego takiego przekonania, tej takiej szkoły, którą zapamiętałem, tego systemu, który zapamiętałem z dzieciństwa, to znaczy buty zimowe na zimę i buty letnie.
No. Tak. Tak.
I nie ma nic pomiędzy.
Tak. No teraz masz jeszcze sandały.
Teraz oczywiście mam, w sensie mam kilka par butów, ale chyba to jest po raz pierwszy raz w życiu mam kilka par butów.
Ale ja też tak mam.
Wcześniej to naprawdę były jedne buty, zwłaszcza że ja nie wiem co, dlaczego nie potrafiłem zadbać o te buty. Zawsze one mi się rozklejały, ja nie rozumiem tego, nie? Bo kiedyś to wiadomo, dziadkowie czy mama, to wiadomo, wszyscy narzekali, że jestem taki właśnie rozrabiaka i tak biegam i mnie roznosi, więc te buty niszczę.
Tak.
Nie? I trzeba je kupować. Poza tym też rosłem, wiadomo, co było. Ale to mi nie przeszło. Te buty, moje buty wytrzymują naprawdę góra rok.
Ale dalej teraz, jak nawet masz jakieś, nie wiem, na przykład te takie, nie wiem, bardziej firmowe te Adidasy albo coś takiego, bo ja odkryłem,
Ale to ja w nich nie chodzę na co dzień. Nie, no nie chodzę.
<laughs> ale widzisz, to ja odkryłem i to też dzięki Ewelinie, bo miałem dokładnie tak samo z tymi butami jak ty, ale jak kupiłem sobie na przykład kilka lat temu za ciut więcej, nie? Kupiłem konwersy, trampki, to mam je do dziś. I przechodziłem w nich kilka sezonów. Jeżeli kupiłem sobie pierwsze New Balance'y, nie? No to faktycznie chodziłem w nich 2 sezony, ale dokładnie w tym systemie, że chodzę w nich kurwa wszędzie. Przepraszam, że przeklnąłem, ale wiesz, że faktycznie chodzę w nich wszędzie i je zajechałem i mało tego, mam je dalej.
No, myślę, że tutaj to już się zdarzało. No, no.
Są to już buty typowo na spacer z psem, bo nigdzie indziej się nie nadają. Są to tak zwane buty psie.
<laughs> Ale tak, że już, że to faktycznie, że jest w tym, i chyba też z kolei Pratchett o tym pisał, że ludzie bogaci, Jezus, to będzie teraz durne, że ludzi bogatych nie stać na tanie rzeczy, ale to on to pisał o czymś innym. On pisał
Nie, biednych nie stać na... Znaczy, ja nie wiem, co on napisał, nie wiem, jak on napisał, ale jest takie powiedzenie, że takie, no nie przysłowie raczej, powiedzenie jest takie, że...
na drogie rzeczy. No.
Czekaj. Że jesteś za biedny, żeby kupować...
Być bogatym. To się zgadza.
Nie, jesteś za biedny, żeby kupować tanie buty.
Drogie rzeczy. To jesteś zbyt bogaty, żeby kupować tanie buty.
Że jesteś zbyt biedny, żeby kupować tanie buty. Bo cię nie stać, o to chodzi, że jak jesteś biedny, bogatego stać na to, żeby kupować sobie po prostu co 3 miesiące nowe buty. Nie. Jeżeli ty jesteś biedny, tak jest to powiedzenie, jeżeli ty jesteś biedny, to kup raz, wykosztuj się na te jedne buty i one ci starczą na 10 lat. O to chodzi w tym powiedzeniu.
No właśnie, no to Pratchett miał to zupełnie odwrotnie.
Może Pratchett inaczej. Okej.
To Pratchett miał właśnie, że ludzie bogaci są dlatego bogaci, że kupują drogie rzeczy i nie muszą ich kupować co sezon.
Mhm.
Bo kupują je raz. I on mówi tak o butach.
No właśnie. No ale to jest dokładnie ten sam sens, tak.
To jest jedno i to samo. To jest dokładnie to samo. To jest dokładnie to samo. To jest
To jest dokładnie to samo, tylko no tak.
tak, że faktycznie te...
Ich stać, ja tylko w tym skupiam się na czymś innym, znaczy w tym powiedzeniu. Pratchett mówi, że ludzie bogaci są bogaci, bo kupują coś tam i ich stać, a tutaj było tak, że ludzie biedni właśnie są...
Co powinni zrobić biedni? Marek Hucz, Jan Jurkowski.
Właśnie, dokładnie, wielcy znawcy.
<laughs> Ale tak, nie no, mówimy o tym, tak.
Ale wiesz co chodzi, bo mam wrażenie, że dobrze to powiedziałem, że biednych nie stać na to, czy tam biednych, no po prostu to się tak mówi. Słuchaj, ciebie nie stać na to, żeby kupować tanie buty. Właśnie o to chodzi.
Musisz sobie kupić
Kup sobie jedną parę, bo nie powinieneś wydawać pieniędzy co 3-4 miesiące.
Tak. No ale nie mam tych pieniędzy.
No ale to ja rozumiem. No, ja mam dokładnie tak samo. Słuchaj, no w sensie wydawałem raz na pół roku, raz na rok może pieniądze i to zawsze, wiesz, u mnie to też była granica finansowa.
No.
Ja też te buty czasem kosztowały kilka stów i dla mnie to było przerażająco.
Tak. Nie no, to ja dalej tak mam, jak takie buty muszę kupić, to dalej się czuję jakoś niezręcznie, nie? Ale prawda jest taka, że faktycznie magiczna zasada kilku par i niechodzenia i dojeżdżania w jednych, plus to, że one są po prostu lepsze jakościowo, sprawia, że są na więcej po prostu wystarczą na pewno.
Tak.
I to jest ten...
Ale ja też mam buty psie. Ja nawet dzisiaj w nich jestem. Nie, że tak okazuję brak szacunku tobie i temu podcastowi, tylko jak po prostu tak wychodzę gdzieś tak, o, no to zakładam te buty, bo one są najwygodniejsze, są pierwsze z brzegu i tak dalej.
Tak. Tak. Tak.
Ale wiesz co, ja tak naprawdę się tak trochę zmeneliłem. Menel? Tak, zmeneleniłem się, kiedy przyszedł Barry, kiedy pojawił się Barry te 2 lata temu i zacząłem wychodzić codziennie po ileś razy na dwór i tak naprawdę wtedy wszedł mi nawyk zakładania pierwszej lepszej bluzy i dresów.
Tak. Tak. Tak.
Ja wcześniej w ogóle dres to dla mnie było tylko na zajęcia, jakiś tam taniec czy coś. W życiu nie zakładałem dresów tak na co dzień, gdzieś żeby wyjść do sklepu? Nie, no w życiu spodnie. <laughs> Wiesz? A teraz absolutnie, teraz spodnie to jest dla mnie wyjście. <laughs> Wiesz, ja zakładam spodnie, jak gdzieś wychodzę, wiesz, no, kurde, tam do centrum, albo na jakieś spotkanie, albo do kina, albo gdzieś.
Ale na co dzień to są dresy, absolutnie.
A tak to ja też tak mam. Tak, też tak absolutnie mam,
Jak po prostu taka ściera jestem, no. Bluzy rzeczywiście od zawsze lubiłem i nosiłem, ale w tym momencie, ja w pewnym momencie się zorientowałem chyba po kilku dniach pierwszego lockdownu, czy może już po 2 tygodniach na przykład, że nie, że Boże Święty, że ci ludzie wszyscy prawdopodobnie już, bo wiesz, no, nagle poznajesz tych ludzi, nagle widzisz tych ludzi, tych samych ludzi, których wcześniej nie widziałeś, nie?
że nie masz spodni.
Których nie zauważałeś wcześniej, no bo nie patrzysz, nie zwracasz uwagi na właścicieli psów, dopóki nie masz własnego psa chyba. I wychodzisz na te spacery, ja po 2 tygodniach, Boże, ja przecież ciągle wychodzę w tym samym. Ja, wiesz, zmieniam podkoszulki, zmieniam bieliznę. <laughs> Wiesz, po domu chodzę sobie tam w krótkich spodenkach, ale na dwór, bo to był jakiś marzec, kwiecień, na dwór wychodzę w tych samych dresach i w tej samej bluzie. I dla ludzi prawdopodobnie <laughs> ciągle się ubieram w to samo. O mój Boże, więc później pomyślałem, dobra, no to będę zmieniał tak strategicznie chociaż te bluzy. Moje życie to są dwa etapy, jeżeli chodzi o modę. Odkąd pamiętam do liceum i może jeszcze też w szkole teatralnej, to były, no oczywiście, że w szkole teatralnej, to były koszule w kratę. Koszule w kratę takie wiesz, no nie pamiętasz, pamiętasz, takie szmaty, takie zwisające, rozpięte, potargane z podniesionymi, z tymi podniesionymi rękawami.
No tak. Takie szmaty, tak. Potargane, no.
Co się dowiedziałem później, że to jest tak naprawdę, jak to plebs kiedyś podnosił, że to wsiór, nie, plebs
Wsiór. Plebs. Plebs, że w polu robił.
zakasał rękawy dokładnie, żeby nie brudzić w polu, a wyższe sfery
Zakasał rękawy do pracy. A pan obniżał rękawy na bal.
<laughs> dokładnie. Więc ja mi było bliżej do plebsu, pewnie dalej jest. No i potem gdzieś to tak właśnie się w bluzy przekształciło i przestałem nosić te koszule w kratę. Natomiast same takie koszule dalej mam, nie w kratę, tylko takie właśnie szmaty zwisające. Nie wiem o co chodzi. To tak lubiłem, jak mi tak powiewało. Nie wiem, czy to taka pelerynka, <laughs> czy coś, nie wiem. Ale no, tak se chodziłem i chodzę nawet do dzisiaj, tylko wiadomo, musi być cieplej.
O Boże, ja nie wiem. Ja myślę, że wszelkie moje etapy modowe to były dramaty jakieś i tak naprawdę, wiesz, byłem korygowany.
Ale skejcikiem byłeś? Byłeś, tak?
Tak, na pewno. Byłem skejcikiem, wiesz, ja byłem małym, grubym dzieckiem, więc musiałem być skejcikiem. <laughs> Więc miałem takie spodnie opuszczane, dupę se często obcierałem, bo się zapacała.
<laughs> Okej.
<laughs> Więc byłem skejcikiem. Potem miałem taki moment też właśnie takich być może też koszul przez chwilę, potem były bluzy. I tak im dalej w las, to tak marzę, że pewnego dnia, wiesz, zacznę się ubierać jak Radek Kotarski i ludzie zaczną mnie traktować poważnie.
Ale wiesz, ja myślę, że to się bierze, przynajmniej u mnie i podejrzewam, że może wtedy u ciebie też, to się wszystko bierze z kompleksów własnego ciała. To znaczy nie chcesz się pokazać, chcesz się zasłonić jak najbardziej.
Bardzo możliwe.
Nie? No bo wiesz, no mówisz, byłeś grubym małym dzieckiem, no i co?
Bardzo możliwe.
No i właśnie.
Tak. I to grube małe dziecko ciągle we mnie żyje. To na pewno. Nie, ale taka jest prawda.
Spodnie szerokie, tak jak mówisz właśnie tam te skejcikowe bluzy, tak samo ja bluzy albo te koszule.
Tak.
Wszystko, żeby tak troszeczkę zniekształcić obraz tej sylwetki, z której człowiek nie jest zadowolony po prostu. Przynajmniej ja tak miałem, wiesz, miałem coś takiego. A żeby się...
To zobacz, co musiało się dziać w różnych epokach, wiesz, świata, nie? Jak ludzie mieli na przykład, wiesz, we Francji te takie Tutaj na rękach te takie pufy albo jak zakompleksieni musieli być Grecy, skoro chodzili w takich, wiesz, togach po prostu.
Takie pufy. Tak. Tak.
<laughs>
No i jak bezwstydni musieli być Spartanie. Nie? Oni byli zadowoleni akurat ze swojego...
Oni byli zadowoleni mega. Oni byli mega zadowoleni.
<laughs> Oni byli mega. No.
Oni tak. Niestety, czego by tutaj nie gadać, wiesz, no, naziści też chyba byli dosyć zadowoleni z siebie w takim razie, idąc tym tropem.
Zadowoleni z siebie, tak.
Ja tylko chcę szybko zrobić dygresję do butów, że dzisiaj wyszedłem na pierwszy spacer w butach psich.
Mm. Mhm.
No i pierwszy spacer w butach psich, no to temperatura rosa na, wiesz, na trawie, no więc jakby po kilku krokach wróciłem w mokrych butach do domu.
Tak. No, oczywiście.
No i potem był taki jakiś taki moment zawieruchy i drugie wyjście.
Rafała? No.
Nie. Potem był właśnie drugi moment na drugi spacer i ubrałem buty
Dzień dobry, tutaj Janek z przyszłości, z montażu tego odcinka. Mówi się założyć. Założyć buty, założyłem buty, nie ubrałem. Nie mam pojęcia, czy to pierwszy raz tutaj używamy tego złego określenia, ale chciałem tylko poinformować i też pouczyć tutaj tak, taki element edukacyjny, że właśnie mówi się założyć coś, a nie ubrać. Na przykład ubrać buty to się tak nie mówi, tylko mówi się założyć buty. Pozdrawiam serdecznie i wracamy do podcastu.
takie bardziej, powiedzmy, wyjściowe, nie? Takie, wiesz, to zakładam, jak wychodzimy gdzieś do ludzi albo wychodzę do ludzi.
Mhm. Tak.
No i poszliśmy na spacer, ja miałem Gandhiego, Ewelina miała Happy'ego, no i coś tam gadam z Eweliną i Happy coś tam sika i nagle patrzę, że nasikał mi na tego buta mojego, nie?
O!
Tak, no i najgorsze było to, że tak poczułem po chwili, jak ciepło robi mi się w tym bucie.
Ojej.
I tak się robiło ciepło, ciepło i tak szliśmy i tak potem już się robiło zimno. <laughs> Więc mam buty do wyprania. Ale to tak chciałem wtrącić. Więc moda, moda, moda. Mówiliśmy o faszystach i nazistach, że oni bardzo cenili modę i dobrze się czuli ewidentnie ze sobą i chcieli dobrze wyglądać.
Tak. Nie no, dobrze się czuli ewidentnie ze sobą, tak. Mieli bardzo dobrze uszyte, tak, tak.
Tak, bardzo dobrze. Nie mam pojęcia, w którą stronę powinniśmy dalej iść z tą rozmową. Nie mam zielonego pojęcia, bo jeżeli ktokolwiek oczekiwał czegokolwiek do tej pory, że się dowie na temat mody, a mam nadzieję, że nie, być może chciał posłuchać, co my mamy do powiedzenia, że już ludzie wiedzą, że tu nic się nie dzieje.
<laughs> Jeżeli to się dowie, no wątpię, nie, no. To już jest któryś odcinek, no wiesz.
Ale <laughs> no powiem ci tak, gdybym mógł dojść do takiego momentu, że faktycznie będę potrafił się ubrać tak, że będę wiedział, że to podkreśla, albo że dobrze w tym wyglądam i że to sprawia, że nie się chowam, tylko że to jakoś tam podkreśla moje cechy, które chciałbym po prostu, to by było super. I najważniejsze jest chyba to, bo dla mnie to też zawsze był problem, że jak ja już się ładnie ubrałem, to się czułem, jakbym był przebrany.
Aha.
Coś takiego miałem często, że to znowu gdzieś się sprowadza do jakichś rzeczy przepracowanych albo mniej przepracowanych, ale w takich, wiesz, no na takich, kurde, spędach, bankietach to ja zawsze mam taki po prostu moment, czy wiesz, czy ja się nie spociłem, czy tutaj, czy nie śmierdzę.
Mhm.
Wiesz, no jakby to są straszne rzeczy, nie? Bo one wynikają z jakichś ogromnych, ogromnych pokładów no, niskiego poczucia wartości, nie? Nad czym sobie tam, wiesz, myślę, że każdy gdzieś ma z tym większe, mniejsze problemy.
Tak.
Ale myślę, że to jest ciekawe podsumowanie tego, bo często mam tak, że jak się ubiorę w jakieś takie to trochę czuję się przebrany. Trochę czuję się, chciałbym czuć się, wiesz, sobą w takich tych.
Kurde, no ale to ja mam podobnie, myślę. Też mam taki syndrom przebrania się i chyba on trochę się wykształci przez te nasze doświadczenia, wiesz, teatralno i tutaj nasze darwinowe, bo ja nie mam takiego poczucia, wiesz, ja się nie potrzebuję ładnie ubrać nigdzie, bo mam poczucie, że to jestem ja tutaj prywatnie, a tam przed kamerą, jak będziemy, no to tam będę musiał się zaprezentować.
Tak.
Tam muszę wyglądać czy dobrze, czy źle, w zależności od tego, jaka jest to rola, ale tam będę określony. Na życie mogę być taki rozmemłany. Jakoś tak mi się to, kurczę, nie wiem, łączy to wszystko. Niesłychany to był wniosek na koniec.
Niesłychane to było, ale bo też się właśnie zastanawiam nad taką jedną rzeczą, że jeżeli chodzi o wychodzenie w tych wszystkich relacjach biznesowych, w których no, musisz się jakoś dobrze ubrać i musisz jakby dobrze wyglądać, a z drugiej strony masz coś takiego, no to trochę nie jestem ja, ja tu jestem w dresie, że to jest chyba, bo ja mam często coś takiego, że to jest jakieś udawane, nie?
No.
Ale z drugiej strony może to właśnie, kurde, nie jest udawane, może to jest po prostu element albo fragment, jak się to nazywa, Boże, savoir vivre, takiego tylko, wiesz, takiego, wiesz, takiego właśnie, nie wiem, o co chodzi, o ustalenia, nie wiem, nie mam pojęcia.
No. No. Konwenanse.
Konwenanse, nie wiem, może jakby wszyscy chodzili tak jak chcą w tych dresach,
Nie wiem. To by nic się nie załatwiło.
to by nic się nie załatwiło, bo wszyscy by mieli takie, nie warto w tego człowieka inwestować, a tak to on mi trochę imponuje, albo przynajmniej.
Nie wiem. Znaczy wiesz, jakby wszyscy chodzili w dresach, no to by nie było takiego porównania.
Ale ktoś zawsze miałby ładniejszy dres.
Ale wystarczy, że tak, jeden facet w garniturze albo jedna pani ładnie ubrana by przyszła.
Tak. Ale jednak jak myślę o Radku Kotarskim, to mam coś takiego, tak, to jest człowiek sukcesu.
To wiesz.
Może to jest to, może wiesz.
No ale to wcześniej o tym mówiliśmy już dzisiaj, znaczy tam 20 minut temu czy kiedyś i właśnie to był jakiś taki nasuwający się wniosek, że to ma znaczenie, znaczy, że jednak my też oceniamy ludzi, kurde, pod tym kątem, jednak patrzymy na to, jak ktoś jest ubrany i to ma znaczenie rzeczywiście.
Tak. Tak. No człowiek przede wszystkim ocenia wzrokowo na początku, nie?
Tak. No na początku tak.
Pierwsze te, więc cóż, to podsumowując ten podcast, niesamowity podcast z niesamowitymi wywodami, to by było tak. Jesteśmy wsiurami, żeby nie urazić żadnych wsiurów.
W sensie my we dwóch.
Moglibyśmy się, my we dwóch, moglibyśmy się ubierać lepiej, co prawdopodobnie mogłoby nam pomóc w naszych projektach, bo dzięki temu ludzie mogli powiedzieć, hej, oni tak spoko wyglądają, ciekawe co mają do powiedzenia.
Tak. Mhm.
Tu byśmy się odzywali.
Mhm.
I to zależy, jakby ta rozmowa poszła.
To wtedy już tak.
Wtedy to już zależy, ale mielibyśmy przynajmniej jakieś drzwi otwarte, więc możemy się spróbować lepiej ubierać w odpowiednich momentach.
Mhm.
Na spacery z psami możemy chodzić tak, jak chcemy.
Tak.
Moda jaka jest, każda widzi, moda wraca, moda potrafi pójść do przodu i tak dalej. Ja bardzo cenię ludzi, którzy potrafią się dobrze ubrać, mają zmysł, że coś wygląda, bo fajnie, jak ktoś fajnie wygląda.
Mhm.
No, fajnie zobaczyć fajny film i zobaczyć, jak ktoś fajnie jest ubrany.
Tak.
No i najważniejsze z tego całego, o modzie nie mamy zielonego pojęcia.
<laughs> To prawda. <laughs>
Był to podcast Żarty na boku, który dostarcza niesamowitych informacji wszystkim jego słuchaczom. Chciałbyś coś dodać jeszcze? Nie wiem, jakiś szalik, bluzę?
Nie, nie. Pozdrawiamy was.
Tak, <laughs> kończymy już, bo ja tak się rozpędziłem.
<laughs> No bo nie wiem co.
No to tak, bo w sumie to taki temat, to taki można powiedzieć podcast pigułka.
Nie, no bo wiesz. Tak.
Tak.
No wiesz, zaraz się okaże, że gadamy już jakieś chwilkę tam.
No pewnie. Ubierajcie się ładnie, trzymajcie się.
Cześć.
Pa, pa. <laughs>
<laughs>